No i dzisiaj otwieramy taką paczuszkę. W takim stanie. Jak przyszła. Tak jakby ktoś już otwierał. To nie byłem ja. No więc zobaczmy. Fajny napis. Nie rzucać. Okej, jestem. Niestety bateria padła. Ale nie otworzyłem tego do końca, więc lecimy dalej. Voila! Jesteśmy w środku. Co tutaj się znajduje? Folię. Jeszcze więcej folii. Folię. Oho. Dobra, pudełko out. I tak jak w opisie zawsze piszę licytacje w ciemno. Tym razem to było kup teraz, ale pisało nietestowane. A co było nietestowane, a mi jest potrzebne? Odświeżymy trochę pamięć. Zobaczymy teraz, jaki stan. Cały palmrest. Palmrest kto poznaje? Asus Republic of Gamers G73. Wow! Nie wiem, skąd ten gość to wydarł. Nie chcę na razie chwalić, ale stan jest perfekcyjny. No ale trzeba brać pod uwagę, że pisało nietestowane, z jakich powodów. Uszkodzenie laptopa. No i Palmrest jest z wersji europejskiej. W końcu. To co, nic nie pozostaje nic innego, jak go włożyć, zamontować. Zobaczymy, przekonamy się. Mój był zalany tutaj, ta strona nie działała. A że laptop ma zostać, to właśnie chciałem zdobyć taki palmrest i naprawdę jestem w szoku. Piękny.
Republic of Gamers. A dzisiaj zajmiemy się wymianą palmrestu. Przyszedł nowy. Unboxing był. Nietestowany. Także sprawdźmy, czy opłaca się ryzykować i kupować nietestowane rzeczy na polskim Allegro.
Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future. We all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer.
Cause I don't give a fuck what you say.
Mamy to. Wkręcone. Ale czy działa? To się przekonamy za bardzo niedługą chwilę.
Build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
I zaczynamy test. Touchpad działa. To już jest nieźle. Teraz sprawdzimy działanie klawiatury.
'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Wygląda na to, że działa wszystko. Więc test zaliczony. Rewelacja. Czyli można kupić coś tanio i dobrze jeszcze na tym internecie naszym. Można powiedzieć, że sprzęt dostał drugie życie. Klawiatura była zalana, płytę główną naprawiłem w poprzedniej części. Do tego jest dokupiony zaślepka z napisem Republic of Gamers. Też jej chwilę szukałem. Brakuje jeszcze paru gumek, ale to być może jeszcze uda się zdobyć. Brakuje 3 gumek tutaj. Bateria jest odzyskana, można powiedzieć. Stara. Też już była martwa, ale udało się ją podratować. No niestety dolna obudowa też jest kiepska, bo ktoś zrobił niestety takie coś. Jeżeli uda się znaleźć lepszą w dobrej cenie, być może wymienię, aczkolwiek szkoda jest mi oryginalności Windowsa, więc raczej zostanie na zawsze już taka. Także dzięki za uwagę i cześć! Do następnego! A w następnej części. Zobaczcie. Coś się sypie.
Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Chyba jaja ktoś zrobił ze mnie normalnie.
Writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on.
Jest!